O, siedzę sobie w centrum Nukusu, stolicy Karakałpacji, Karakałpakstanu, Karakałpacji po polsku, Autonomicznej Republiki w strukturach Uzbekistanu. Na fladze są trzy pasy: niebieski symbolizuje niebo, żółty symbolizuje dominującą tutaj pustynię, zielony odnowę, nadzieję. Jest tak samo jak na fladze Uzbekistanu półksiężyc. Yy, półksiężyc to islam i pięć gwiazd symbolizujący pięć najstarszych miast yy, Karakałpacji. Tak jak powiedziałem, yy, to jest autonomiczna republika, posiada własny parlament, własny rząd. Mam wrażenie, że to gdzieś chyba jest tam, jak przechodziłem, no bo jako centrum to być musi. E, aczkolwiek <coughs> i cieszy się rzekomą autonomią, aczkolwiek jest to takie trochę fejkowe, bo głowa parlamentu i premier tutaj rządu musi być zatwierdzany przez rząd centralny w Taszkencie. E, wszystkie główne decyzje też są zatwierdzane w Taszkencie, więc to jest taka iluzoryczna autonomia. I w jednym z wcześniejszych tam chyba nagrań, w jednym z wcześniejszych nagrań mówiłem o tym, że rok temu wybuchły tutaj duże protesty, bo w nowelizacji Konstytucji Uzbekistanu miało dojść do jakichś zmian rewolucyjnych zapisów kilku artykułów. Jest kilku paragrafów, jest cały artykuł poświęcony Karakałpacji i kilka paragrafów miało zostać zmienionych. Między innymi miała być chyba wykreślone kwestie dotyczące suwerenności, yy, suwerenności, przeprowadzenia referendum, na mocy którego Karakałpacja mogłaby się odłączyć od Uzbekistanu. No i wybuchły te protesty, zamieszki. Yy, kończyło się też krwawie, bo kilkanaście czy kilkadziesiąt osób zginęło. Rząd uzbecki do tej pory represjonuje yy, ludzi, którzy stali za tymi protestami. Co ciekawe, to do takiego referendum za, za czy oderwać się od Uzbekistanu, czy nie, miało już dojść w dwa tysiące trzynastym roku. <coughs> Mieli to u, u obiecane Karakałpacy, jednak do tego nie doszło. A mieli obiecane już w dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy się Z S R R rozwalało i powstawał niepodległy Uzbekistan, to niepodległy Uzbekistan zassał swoje struktury Karakałpacje, no obiecując wtedy, że za dwadzieścia lat, w dwa tysiące trzynastym roku wrócimy do rozmów i będziecie mogli sobie przeprowadzić to referendum. Natomiast za prezydenta Karimowa, dyktatora, jak już też wspominałem wcześniej, nic takiego nie miało miejsca. Wszelkie tutaj narodowościowe zrywy były mocno tłumione. No i ten stan rzeczy trwa do dziś. Co oczywiście nie podoba się Karakałpakom. Wspominałem też, że to jeden z najbiedniejszych regionów, najbardziej niedofinansowany. W zasadzie w całej swojej historii Karakałpacy Lud taki półkoczowniczy, półkoczowniczy, półosiadły, zawsze mieli przerypane. Ktokolwiek tutaj był na tych ziemiach, to zawsze ich ciemiężył, e, zawsze ulegali, nawet ulegali Kazachom, do których im jest najbliżej, e, z którymi się identyfikują, z którymi chcieliby w ogóle niepodległości, a potem też dołączenia jakby w struktury Kazachstanu. To nawet oni byli dla nich we, we wcześniejszych wiekach nie halo. Chciałem powiedzieć jeszcze o autonomii, że oni mają tutaj swój własny autonomiczny język z rodziny języków tureckich. Mogą się go tutaj legalnie uczyć w szkołach. Natomiast tak jak powiedziałem na wstępie, to jest najbardziej niedofinansowany region kraju, położony na antypodach tego kraju. W większości pustynny, o czym też właśnie mówiła ta flaga. I nawet teraz, kiedy udało się odnaleźć na dnie Jeziora Aralskiego i na tym płaskowyżu Ustyurt złoża gazu, to też mówił nam ten kierowca, że, i też wyczytałem w internecie, że większość firm, to, które wydobywa ten gaz, to są firmy z, z kapitałem obcym, rosyjskim, jakimś chińskim, czy po prostu z kapitałem uzbeckim i wszystkie pieniądze są transferowane albo za granicę, albo do rządu centralnego. Praktycznie nic nie zostaje nic tutaj na miejscu. No Karakałpacy służą tylko jako siła robocza. O, też jedna rzecz mi się przypomniała. Tak mówiłem, że to jest taki półkoczowniczo, półosiadły, w odróżnieniu do Kazachów bardziej koczowniczych yy, naród. Yy, kilka, kilka procent ich, poniżej dziesięć procent pracuje <coughs> w przemyśle, reszta pracuje w usługach, no i w zdecydowanym mierze w rolnictwie. Pasają tutaj owce, no bawełna, tak, i wyczytałem, że ryż. Także jest tutaj słabo i nawet jak wjeżdżaliśmy tutaj z Uzbekistanu, który też nie może się pochwalić jakimiś super drogami, to tutaj drogi po prostu były fatalne. Było takie, nie wiem, poryte, z takimi dziurami. Widać, że ten asfalt został wylany kilkadziesiąt lat temu i, i nikt tego nie naprawia. Leży to po prostu takim odłogiem. Karakałpacy to naród klanowy. Składa się z kilkunastu klanów, które wchodzą w skład dwóch głównych, i to są nazwy takie, że nawet się nie będę wysilał. Bodajże Ari, nie wiem, ja bym to nazwał jakoś tam nadplemiona. Yy... I ciekawa jest sprawa, jeśli chodzi o ożenek, bo praktykują tę metodę egzogamia, egzo, coś takiego to się nazywa, że nie można się hajtnąć, pobrać w ramach własnego klanu, więc musisz szukać yy, małżonka, małżonki spoza strukturą swojego klanu. O tyle, o ile w mieście to może być łatwe, <coughs> bo tu ludzie, wiadomo, przyjeżdżają z różnych miejsc, się mieszają i są przedstawiciele wielu klanów, to na prowincji może by to być lipa, bo na przykład cała wioska jest danego jednego klanu. Wobec czego taka młoda dziewczyna, bo młodo się tutaj wychodzi za mąż, no często jest wyrywana z korzeniami ze swojego środowiska rodzinnego, rzucona do innej wsi gdzie najczęściej od razu zostaje służącą, tak, upodlaną, najgorszą kobietą w strukturach tej nowej rodziny. Mówiłem o tym właśnie też w Samarkandzie, że te młode, młode kobiety kelinki no mają niestety taki, taki status tutaj kulturowy i ona musi zagryźć zęby, musi to przetrwać, aż w rodzinie znajdzie się kolejna młoda kobieta, młoda panna, yy, młoda żona i ta już w hierarchii nie będzie ostatnia, tylko przedostatnia. Przyszedłem w okolice, to blisko tych flag, masztów z flagami, muzeum składającego się z dwóch pawilonów imienia Igora Sawickiego. To jest jedno z największych muzeów sztuki w ogóle w Azji Środkowej i posiadające największą, jak nie najlepszą kolekcję artystów awangardowych byłego Związku Radzieckiego. Nie wiem, czy ja jestem aż takim wielkim miłośnikiem sztuki, żeby wejść. Zaraz pójdę z... i to takiej awangardowej, radzieckiej, chociaż są tu też elementy e, typowej sztuki karakałpackiej. Pan Sawicki też takie rzeczy zbierał. Zaraz się zorientuję, czy e, warto tam wejść. Ciekawostką jest taką, że Sawicki był po części, miał korzenie polskie, bo ojciec jego był Polakiem, czy, czy dziadek. Z pochodzenia był Ukraińcem, ale miał korzenie polskie oczywiście. Zbierając tę kolekcję, tam się narażał kacykom Z S R R. Po jego śmierci tam przejęła jakaś kobieta to wszystko, urządzała jakby wiele wystaw. I z tego, co wyczytałem, to w muzeum i tak jest pokazana jakby część tylko kolekcji, bo jest aż tak duża. I powiem wam, odpuszczam kolekcję Sawickiego i awangardową sztukę rosyjską, radziecką. Nie jestem aż tak wielkim fanem. No i też znowu trochę ponarzekam, ale bilet wstępu dla nich półtora dolara, dla mnie cztery i pół razy więcej, czy tam cztery razy więcej, pięć, sześć dolarów, nie pamiętam już dokładnie. Okej, jeszcze ścierpiałbym te trzydzieści złotych, czy tam dwadzieścia parę złotych, chociaż no nie godzę się <laughs> cały czas na ten system, że oni mają taniej, a my mamy mniej. U nas w Polsce tak samo Uzbek zapłaci za bilet normalny, jak ja zapłacę za bilet normalny. Cały czas nie rozumiem tego posowieckiego reliktu. Ale wiecie, co jest najlepsze? Fotografowanie kosztuje, i teraz uwaga, pięćdziesiąt dolarów, a wideo <laughs> filmowanie sto. Ludzie tutaj zarabiają w ciągu miesiąca dwieście dolarów. Czyli miałem zapłacić pół ichniejszej pensji, żeby móc filmować, sfotografować niewątpliwie znakomite, wybitne dzieła sztuki awangardowej radziecko-rosyjskiej. Czemu to tyle kosztuje? Czemu tego tak zazdrośnie tego strzegą, tak? Zamiast się tym dzielić i pokazywać światu, że my to mamy. Co z tego, że ktoś zrobi jakieś zdjęcia i umieści w internecie? No i fajnie, może ktoś inny obejrzy i przyjedzie zachęcony zapłacić te pieniądze i obejrzy ten kawałek fantastycznej sztuki. Karnie, rodzice stoją przed szkołą. Zobaczcie dzieciaczki. Wszystkie poubierane mniej więcej tak samo. Dziewczynki te kokardy, spódniczki, chłopcy w małych garniturkach. Nie wiem, nie mam dzieci w wieku szkolnym. Czy sprawa y, mundurków giertychowskich się już zakończyła? Czy się mundurujemy? Czy chodzimy już jak chcemy? Jak to wygląda? Jestem ciekaw. O, ale na Muzeum Kultury i Historii Karakałpacji mnie stać. Jak widać tutaj mieli też tygrysy, pani mi powiedziała, ale już ich nie ma. Trochę creepy wizualizacja, bo tygrysowi wyszły oczy. Tu jakaś głowa dzika, świeżo zabitego. Ostro. O, zobaczcie, pamiętacie ten saksu, który rósł, w którym sadzą, obsadzają całą pustynię po jeziorze? Tutaj jest, jak się osadziły na nim kryształy soli. Po prostu kosmos, cały jest biały. Zobaczcie, tutaj są kopie monet, i które w jednej z tych twierdz, co odwiedziłem, znaleziono w Toprakkale. Ja czytałem o nich, ale mówię, nie, no coś źle przetłumaczyłem, że ona nie może być taka duża. Zobaczcie, jakie ogromne były to złote monety. <laughs> Kosmos, mają wielkość mojej dłoni. Nawet chyba są śmiało większe. No i bardzo fajne muzeum, w którym niewiele było, ale to niewiele było fajne. To też tak, bo były oczywiście rzeczy tam ze starożytności, z tych twierdz. <coughs> Przepraszam. Oczywiście rzeczy związane z bawełną, ale czasy współczesne i była makieta wielkiego przedsiębiorstwa telekomunikacyjnego, pierwszego tutaj na tych terenach. Pierwsza fabryka odkrywkowa, jeśli chodzi o gaz. Pierwszy też telefon jakiś, że oni są dumni z takich prostych rzeczy, że znajdują się one w muzeum. Nie wiem, czy gdzieś w jakimś muzeum w Polsce jest, nie wiem, budynek telekomunikacji polskiej sprzed dwudziestu lat jako makieta. Raczej to by były pierwsze jakieś, nie wiem, telefony, stacje nadawcze, radiowe, nie wiem, sprzed wieku, a nie budynek sprzed trzydziestu czy czterdziestu lat. Panie miły, miłe. Kupiłem fajne pamiątki, wbrew pozorom tanio, co też cieszy. No i tyle. Idziemy jeść.
Nie wiem czasem, czy to nie jest parlament. Jorgi Kenges, czy coś tam. Kenges. Chyba. Karakałpacki. Nie mam wyjazdu bez problemów z służbami porządkowymi. Dobrze mówiłem, to jest parlament. To od razu wyskoczyło dwóch panów ochroniarzy, jeden z jednej strony, drugiej strony. Uśmiechnięci, zadowoleni, ale że nie, nie, tu nie można tu filmować, fotografować i tak dalej. No nigdzie nie było takiej tabliczki zakazu. Wcześniej była jakaś tam tabliczka, budynek wcześniej, zakaz latania dronem. Natomiast nic nie było, jak było w filmowaniu. To nie wiem, taki jakiś też relikt przeszłości, nie wiem, jakoś od razu z tymi tureckimi narodami jakoś mi się kojarzy. Bo pamiętam, yy, to samo było w Turkmenistanie, no to wiadomo, tam dyktatura, jakby nie wiadomo, co z tymi budynkami rządowymi było, nie mają żadnego strategiczne, żadnego strategicznego znaczenia wojskowego czy militarnego. Dziwne to, szczerze mówiąc, takie. No ale trudno, no ich zasady, trochę trzeba w nie grać. Ja jeden do mnie mówi, ale proszę usuń. Ja mówię, wiesz co, kurde, no zobacz, jakie zdjęcia zrobiłem, że tutaj nic nie widać, jakiś pomnik, tam to z tyłu budynek. Powiedz szefowi, że ja usunąłem, ale ja je zabiorę. No i w porządku się okazał, uśmiechnął, mówi, dobra, okej, niech będzie. Więc mam rarytas, zdjęcie parlamentu karakałpackiego. Powiem wam, tak chodzę, filmuję te, to jest amfiteatr. Filmuję te i robię zdjęcia tym wszystkim budynkom, ale to jest jedno z, kurde, z miast takich dużych w ogóle, które widziałem już w swoim życiu, gdzie naprawdę nie ma na czym oka zawiesić. To nie ma nic. No nie ma nic. Oprócz tego Muzeum Sawickiego, okej, dobra. No nie ma nic. Żadnej tam architektury interesującej. Nic historycznego. Nie jest jakiś bazar, ale już się tych bazarów naoglądałem, no i co mi po bazarze. Nie ma jakiegoś klimatu na ulicach, żeby się przystanąć, porobić jakieś fajne fotki ludziom, gdzie jest coś tam. Nie wiem, co, już mam wracać? Bez sensu to jest. Tam iść w prawo, w lewo, nawet, nawet człowiek jakby się chciał zgubić, poskręcałem w te ulice i nic w tych bocznych ulicach. No, Nukus jest na jeden dzień. Stawiam tezę po tym, co zobaczyłem.